Za cały rok Państwa pracy. Mamy tutaj przedstawicieli rozmaitych środowisk: szkolnictwa, duchowieństwa, żołnierzy, stowarzyszeń polonijnych, osób, które działają indywidualnie, ale wszyscy Państwo działacie w tym jednym celu, żeby pokazać tą Polskę we Włoszech, żeby ta Polska była kojarzona jako potężny kraj, który ma wiele do zaoferowania. Podkreślacie te polsko-włoskie związki i bardzo Wam za to dziękujemy. Ringrazio anche i nostri consoli onorari, console Stefano Barlacchi da Firenze e console Cristina Gorajski da Ancona, che sono venuti per festeggiare oggi con noi. I dziękuję wszystkim Państwu, bo przybyliście naprawdę z różnych kierunków. Z Sardynii, z Kampanii, z Marche, z Kalabrii, z Lazio, to już nawet nie muszę wymieniać. Także jesteście Państwo z całych Włoch. Cieszcie się tą obecnością wzajemną. To wyjątkowa okazja, naprawdę po 2, 3 latach możemy się wreszcie spotkać w tak dużym gronie. Bardzo się cieszymy i cieszmy się z tego czasu spędzanego razem. I żeby nas wprowadzić w taki piękny, świąteczny nastrój, poprosimy o krótki program kolędowy w wykonaniu pani Moniki Przygody-Safinowskiej i pani Joanny Kraśki. Zapraszamy.